Pan przewodniczący podał tą informację, więc tak, dotarła. Natomiast wewnętrznie jestem jeszcze w szoku i tak naprawdę nie mogę pozbierać myśli, ale cieszę się bardzo, że taki wynik, bo pokazuje to, że jednak można jednoczyć i można przekonywać ludzi do siebie. A z drugiej strony czeka mnie ciężka praca, bo to, że jest taki wynik, to nie pokazuje, że w siatkówce jest dobrze. Jest dobrze, ale mogło być zawsze lepiej. Cieszę się, że tak się zakończyło, chociaż z drugiej strony wolałbym w walce, tak jak mówiłem na wystąpieniu, ja jestem sportowcem z krwi i kości, zawsze lubię wygrywać na boisku walką, a nie przemówieniami. No, stało się inaczej. Ciężka praca przed nami i apeluję do wszystkich, wszystkie ręce na pokład po to, żeby ta nasza dyscyplina się rozwijała, szła do przodu i żeby przewoziła z każdej imprezy medale, a z tej najważniejszej, czyli z Igrzysk Olimpijskich, złoto. Wielkie dzięki, bo tak naprawdę moja kariera zaczęła się w Zaksie, jeszcze w Mostostalu. Jako zawodnik zaczęła się działacza właśnie w tym klubie 6 lat temu. I mam nadzieję, że będziemy dalej się spotykać na parkietach nie tylko ligowych, ale również reprezentacyjnych. Mam nadzieję, że mnie nie zapomnicie, a ja postaram się, żeby siatkówka sprawiała radość wszystkim, nie tylko kibicom Zaksy. Nie tylko Polska Liga Siatkówki, ale również generalnie cała siatkówka, począwszy od tej młodzieżowej, tak jak wspominałem, SOSy, Kinder Plus Sport. Wszystkie te rozgrywki są dla mnie bardzo ważne, niektóre bardzo blisko mojemu sercu. Natomiast oczywiście Polska Liga Siatkówki jest taką lokomotywą, która napędza, jeżeli chodzi o rozgrywki klubowe, bo pamiętajmy, że ci wszyscy nasi reprezentanci, a praktycznie większość i reprezentantki przygotowują się w klubach. Także trzeba też zjednoczyć się, bo te pierwsze przygotowania są właśnie podczas rozgrywek ligowych. Także tu będzie wiele pracy przede mną, żeby przekonać wszystkich, żeby tą pracą zjednoczyli się i żeby pomogli trenerom reprezentacji jednej i drugiej w tym, aby ci zawodnicy byli jak najlepiej przygotowani do sezonu, również reprezentacyjnego.